Wiedźmin.
Co tu się stało?
Nilfgaardczyki przyszli, plądrowali, szukali kosztowności, jakby nam się tu przelewało.
Kto ich pozabijał, bo przecież nie wy.
Ja tam nic nie wiem. Pewnie te bestie, coście je wybili.
To byłby pierwszy raz, kiedy gule przyszły na ratunek wiosce w opałach. Tylko czekać, aż zaczną znikać zlecenia z tablic.
Jak było, tak było, po co drążyć?
Ktoś mi zapłacił, żebym drążył.
Kto ci niby zapłacił?
To moja sprawa. A teraz rozejrzę się tutaj i lepiej nie stawajcie mi na drodze. Coś tu śmierdzi i nie mam na myśli trupów.
Jak było, tak było, po co drążyć?
Coś ukrywacie i mam zamiar dowiedzieć się co.
Tu nic nie ma, nawet czarni nic nie znaleźli.
Zejdźcie mi z drogi. Wasza wola. Nie pcham się tam, gdzie mnie nie potrzebują.
Mądrego to i dobrze posłuchać. Bywaj.